Witam wszystkich serdecznie. Nazywam się Artur Senk, reprezentuję dzisiaj firmę okepoland. Nie będę dokładnie mówił, co tam robię, bo robię tam całą masę fajnych rzeczy, szkoda czasu na wymienianie. Zacznę od krótkiego wprowadzenia, ponieważ robimy tam wiele rzeczy, nikt o nas praktycznie nie słyszał. Jesteśmy w Gdańsku od 96 roku. Pracuje u nas około 50 osób. Specjalizujemy się głównie w systemach telewizji hybrydowej i tworzymy te systemy od wielu, wielu lat dla naprawdę dużych graczy i te systemy działają w Orange, korzysta z nich SeaChange. Też nasze systemy VOD działają w UPC. No właśnie, ale jest taki jeden projekt, który jest no nieco inny od reszty, taki nasz rodzynek. Projekt nazwaliśmy kodowo NetTrends, to jest właśnie to, co ociera się o tematykę Big Data. Projekt wystartował w kwietniu 2013, czyli już właściwie półtora roku minęło. Dlatego już co nieco mogę powiedzieć, już co nieco tych danych mamy. Ogólny taki cel projektu to przewidywanie trendów na podstawie danych zebranych z internetu i danych statystycznych. No więc w dwóch, trzech słowach o co chodzi. Więc mamy dwa rodzaje danych w naszym systemie. Mamy dane statystyczne z GUS-u, giełdowe itd., itd. I przeglądamy internet w aspektach, które nas interesują i na podstawie korelacji tych danych internetowych oraz tym, co działo się wcześniej i jak to korelowało z naszymi, staramy się przewidzieć, co będzie w najbliższej przyszłości. Wspiera nas też trochę, współfinansuje Unia Europejska. No właśnie. Można podzielić tak nasz projekt pod względem backendu, tak? Czyli mamy tam crawlery zbierające dane, mamy scrapery, które te dane przetwarzają. Mamy niejakie mechanizmy i trochę danych, więc to już nazywamy big data, teraz takie modne słowo ostatnio. Mamy też mechanizmy data mining oraz no, te trendy, tak? Więc te korelacje staramy się też przewidywać.
No i to był tak jakby backend, a od pewnego czasu pojawił się też frontend, że tak powiem, czyli może nie tyle głowa, co nawet twarz, ponieważ korzystając z naszego doświadczenia, z naszych serwerów, co już mamy już i tak wykupione i postawione, pojawiła się szansa, aby nieco na tym zarobić już trochę wcześniej i spróbować to zmonetyzować, ponieważ pojawił się inwestor w Stanach Zjednoczonych, który nas przekonał do zrobienia aplikacji i właściwie portalu, który by łączył trochę to, co mamy z tyłu, z niektórymi elementami, tak? Więc będziemy tu mieli celebrytów, będzie się to kręciło wokół zakupów, stąd big data na zakupach. Będzie oczywiście aspekt socjalny, aplikacje mobilne, no i alerty zakupowe. O tym jeszcze postaram się trochę później powiedzieć. No właśnie, dlatego dla nas to big data to przede wszystkim big shopping, ponieważ staraliśmy się odpowiedzieć na pytanie, jak ten cały proces zakupowy ulepszyć, jak on przebiega w głowach ludzi i co tam im można pomóc, co podsunąć. Więc w związku z tym nasz project manager odbył serię rozmów z naszymi potencjalnymi użytkowniczkami i tak, to taka przykładowa użytkowniczka właśnie. I właśnie zadawał pytanie takie, teraz mu wyszło bardzo fajne, ponieważ zadał dziewczynie pytanie: słuchaj, jakby tak nie było ograniczeń żadnych, jak ten system naprawdę mógłby ci pomóc, tak? Czego byś chciała od takiego systemu w aspekcie zakupów? No i dziewczyna stwierdziła, że no, ja bym chciała, żeby ten system powiedział mi, co jest teraz na topie i co mam kupić, no zanim ja będę sama wiedzieć, tak? Że chcę to kupić, żebym nie musiała wypełniać wyszukiwarek, profili, jakichś kryteriów, tak, w 100 tabelkach, tylko po prostu mam tam jakieś dane wejściowe, wchodzę i widzę, to jest na topie, to mi pasuje. No i właśnie po takich rozmowach i przy współpracy z tym inwestorem wymyśliliśmy ten nasz miospot, tak? Ten nasz portal. Mamy też aplikację mobilną. Nie wiem, czy tak na tym białym tle tam widać później. No więc mamy aplikację mobilną na iOS, ona jest już w App Store od pewnego czasu. Android w drodze. Miospot.com, tam jest też portal, tak? Czyli w tej chwili mamy portal i aplikację mobilną na system iOS.
No właśnie, i co w tym naszym MioSpocie? Teraz opowiem jeszcze chwilę o aplikacji naszej, głównie mobilnej, bo portal jest nieco prostszy, że tak powiem, więc będę się skupiał tutaj. Trzy najważniejsze rzeczy. Produkty, celebryci i znajomi. Kolega mi zrobił kawał chyba z tym Justinem Bieberem. Tak, to mój znajomy. Przynajmniej tutaj. No właśnie, więc mamy tutaj produkty. Głównie w tej chwili oparliśmy się o produkty dostępne w Amazonie, tak? Pobraliśmy dostępne produkty, wrzuciliśmy do swoich systemów. Z różnych portali takich, powiedzmy, że plotkarskich oraz otwartych baz danych pobraliśmy dane o celebrytach. No i pojawiają się ludzie, liczymy na to, że będą nawiązywać jakieś znajomości. Więc o produktach. To, co u nas można zrobić, to można między innymi zobaczyć, jakie produkty posiada Justin Bieber. Tak, są ludzie, których to naprawdę interesuje. <laughs> Można też te produkty bezpośrednio wyszukać w naszej bazie. Co jeszcze odnośnie produktów? No, produkty też mają swoją stronę, więc można te wyszukanie zrobić w dwie strony, tak? Kto ma jakie produkty oraz dany produkt kto posiada. Oprócz tego użytkownicy nasi, tworząc profil, to mogą się pochwalić, tak? Co mają, co by chcieli mieć, co lubią, co kiedyś mieli oraz też to samo odnośnie marek. Oprócz produktów, tak jak już mówiłem, celebryci, tak? Celebryci i generalnie inni użytkownicy widoczni tak samo, jako po prostu profile w naszym systemie. No i można sobie sprawdzić, tak? Relacje, kto kogo śledzi, kto jest naszym znajomym. Mamy też taką funkcję People Discovery, po prostu klikamy i nas tam losowo wyświetla jakąś bazę profili. Ok, to mały wstęp był. Pozwólcie, że wspomogę się trochę wodą. Teraz będzie nieco bardziej technicznie. Ok, no. Więc za pomocą jakich narzędzi to wszystko robimy? Wybraliśmy Pythona. W tej chwili jest to u nas Python w wersji 3.3. I powiem krótko, dlaczego go wybraliśmy. Najbardziej przekonało nas wielka ilość, naprawdę wielka bibliotek, głównie do przetwarzania danych, do interakcji z językiem. Jest naprawdę masa fajnych rzeczy. Dostępna bardzo szybko.
Czytelność kodu, czyli tak zwane readability. Jak wielu tu jest programistów albo ludzi, którzy potrafiliby pisać kod? Rączka do góry. O, bardzo dużo. No więc zgodzicie się pewnie ze mną, że no, w każdym języku można zrobić masakrę programistyczną, gdzie kolejna osoba będzie miała duży problem, żeby się dowiedzieć. No Python swoją składnią, powiedzmy, że nieco to utrudnia w stosunku do takiego JavaScriptu na przykład. No i zachwyceni jesteśmy Pythonem pod względem szybkości tworzenia nowych funkcjonalności. Naprawdę szybko można coś zakodować, wystawić wbudowanym serwerkiem webowym, pokazać komuś, sprawdzić coś. Naprawdę. Kupiło nas to. Dodatkowe elementy. Wróć, najpierw główne jeszcze elementy. Głównie korzystamy z frameworka Django. Dużo roboty nam załatwia, jest naprawdę fajnie napisany. Na przykład ORM do bazy danych działa bardzo fajnie. Bezpośrednio Pythona wystawia nam Gunicorn. To jest taki fajny open source'owy WSGI serwerek. Ma on pewną wadę, mianowicie bardzo słabo radzi sobie ze statikami, w związku z czym byłby bardzo nieodporny na DDoS. Dlatego kompletnie nie zaleca się go wystawiać bezpośrednio do internetu i dlatego my schowaliśmy go za Nginxem, który jest też serwerem webowym i ma naprawdę wspaniałe właściwości jako proxy. Baza danych to Postgres, korzystamy z najnowszej wersji 9.3. No jest kilka rzeczy, które nam się nie podobają w tej bazie, powiem szczerze, ale generalnie no jest dobrze, na pewno jest bardzo stabilnie, tak? Żadnych problemów z nią nie było, a trochę już tam danych mamy. Nasze searche są zbudowane na Solrze, czyli Full Text Search Server napisany w Javie. Odpalamy go jako demon pod Jettim. Dodatki. Dodatki, ale te dodatki właściwie też przesądzają o tym, że nam się pracuje dobrze, a nie źle. Więc oczywiście korzystamy z Gita. I powiem wam coś. Powiem wam, że nie wie, jak szybki potrafi być Git ten, kto nie miał go na własnym serwerze. Ja akurat mam serwer postawiony z GitLabem u siebie w pracy. I jak z jednym projektem przeniosłem się do GitHuba, to duże pulle pushe to naprawdę mogłem pójść kawę zrobić, nie? W stosunku do tego, co działało tu u nas.
Branche i tak dalej automatycznie merge'ujemy za pomocą Gitflow i mamy dość sprytny sposób, ponieważ mamy dużo serwerów, tak? Staging, jakiś pre-release, produkcja. I przy każdym automatycznym deployu tworzymy sobie tag w Gicie, tak? Że tutaj na takim serwerze to jest. Potem ja sobie wchodząc w repo widzę sobie wszystkie tagi i dzięki temu bardzo łatwo wiem, jaki commit czeka na mnie na jakim serwerze. No, co już kolega powiedział tutaj przede mną, testowanie jest ważne. No niestety testerów nie mamy, musimy radzić sobie sami. Mamy Jenkinsa, który nam odpala unit testy. Korzystamy też z Selenium. Mamy tam testy właśnie naszej strony. Po każdym commicie do repo odpalany jest system testów. Deploye robimy w Fabricu. Jest to również biblioteka Pythonowa. Generalnie automatyzacja z tylnego shella, tak to można w skrócie podsumować. Anaconda, kompletna dystrybucja Pythona. Bardzo nam pomogła, ponieważ niektórzy programiści mają taki... Chcieli tworzyć Pythona pod Windowsem, co generalnie nie jest najlepszym połączeniem. No i niektóre biblioteki naprawdę nie były dobrze skompilowane i bez Anacondy z LXML-em no, <laughs> nie mogliśmy ruszyć dalej. Chwila o źródłach danych, tak? Czyli właśnie skąd pobieramy. Są to portale społecznościowe. W sumie tu powinien być jeszcze Facebook, ale może konkurencji nie będę podawał. Poza portalami społecznościowymi są też feedy RSS. Jak już mówiłem, produkty z Amazona. Freebase to taka otwarta baza danych, którą sobie ściągnęliśmy, odpaliliśmy, wyciągnęliśmy trochę danych. Poza tym szukamy i ściągamy artykuły. Zdjęcia też są w planach. Chwilę teraz powiem o tych całych mechanizmach Big Data. No właśnie. Korzystamy z Tora tak na samym początku, no ponieważ sporo tych danych pobieramy i nie chcemy, żeby jakaś firma wiedziała, że to akurat nasze serwery <laughs> pobierają te dane. W szczególności jej zablokować albo co. Jedna z ważniejszych rzeczy, Celery. Też biblioteka w Pythonie, obsługa kolejek zadań działa naprawdę fenomenalnie, super się skaluje. Co dalej? Elasticsearch. Z tego korzystamy do monitoringu, to potem pokażę na takim diagramie. Jest to też silnik wyszukiwania. Korzystamy z całego tak zwanego ELK Stack, czyli jest to Elasticsearch, Logstash i Kibana. Pokażę screeny, potem jeszcze trochę wyjaśnię.
Redis. Redisa mamy do przechowywania tymczasowych wyników tasków, tak jak właściwie zalecają twórcy Celery. Ok. Nasze Celery kolejki trzyma w Rabbicie. Nie wiem, czy tak ładnie to wygląda. No, nie jest źle. Generalnie jest to widok na panel Rabbita. Tutaj pokazuje, kiedy i gdzie w tych kolejkach pojawiło się, w sensie nasze joby dorzuciły nowe taski do ściągania, a tutaj jak szło konsumowanie tych tasków. Elasticsearch, tutaj jest właśnie nasz monitoring tego całego ściągania. Co my tu widzimy? No generalnie logi z Celery'ego bierzemy Logstashem, wrzucamy do bazy Elasticsearcha, on to sobie sam indeksuje, dzieli na shardy, no robi naprawdę super rzeczy, robi to bardzo fajnie. To jest właściwie chyba z 3 tygodni, nie? Z 3 tygodni logi tam 20 milionów dokumentów, 12 giga rozmiaru, nie? Flower to bezpośredni podgląd do tego, co się dzieje w Rabbicie. Czyli jak tam nasze workery sobie biorą te taski i pobierają. Czyli możemy patrzeć i na workery, generalnie na taski. W innych widokach jest po prostu lista tych tasków, co się z nimi dzieje. No i Kibana, tak? Czyli ta część wizualna z Elasticsearcha, która jest naprawdę przepiękna i bardzo ładnie sobie ją można zaprogramować. Tutaj na przykład, co my tu widzimy? Tutaj mamy tworzenie logów, ponieważ monitorujemy Celery'ego na górze widać. Są tworzone logi. Na czerwono są błędy, na szczęście ich nie ma. Potem mamy, jak te taski były tworzone i jak dużo ich było naraz robione. Na pomarańczowo powtórzone taski, znowu na szczęście nie za dużo. Tutaj obawiam się, że nie widać odcieni. Node contribution, czyli mamy dwa nody w Celerym w tym momencie i ile tasków, który node zabrał. A tutaj jest uszczegółowienie ogólnego diagramu, czyli powtórki i błędy w taskach. No właśnie. Chciałem jeszcze Wam tą architekturę jakoś przedstawić, tak? To w jaki sposób te dane pobieramy. Stwierdziłem, że najlepiej będzie to zrobić czymś podobnym do diagramu przepływu danych przez architekturę.
Nie wiem, czy widać strzałki trochę, to szkoda. Czy widać różnicę pomiędzy zielonym a żółtym? <laughs> Nie bardzo. Dobra. Więc jak już mówiłem, na wejściu mamy Tora. Mamy tam jakąś pulę 20 IP-ków chyba tych torowych i co 10 minut one się zmieniają, żeby nikt nas nie namierzył. Potem mamy naszą obsługę kolejek w Celerym, tak? Ona ściąga te rzeczy ściąga
Nie. No czekam, nie?
inaczej. Ściąga dane, tak? Ale obsługuje taski, które ściągają dane. Tymczasowe wyniki są w Redisie, a całe kolejki są w Rabbicie. Oprócz tych workerów Celery mamy też własne workery napisane w Pythonie. Wyniki docelowe już tych tasków, tak? Wrzucamy do Postgresa i jako backup też mamy fizyczne pliki ściągnięte i przechowywane na macierzy danych osobno. To, co wziąłem w kółeczko, czyli Celery, Python i Gunicorn, można powiedzieć, że to są elementy Django, tak? Połączone bezpośrednio z Pythonem. Strzałki na bok, czyli tutaj z Logstasha, z Elasticsearcha, z Postgresa, Rabbita i z Redisa, to jest wystawienie usług dla innych serwerów. Mamy też w Pythonie i generalnie w Django stworzone API restowe, z którego korzysta m.in. nasz miospot, tak? Do alertów cenowych, do informacji o tym, co jest trendy, co się dzieje, jakie są ceny. Flower, jak mówiłem, jest to monitoring, to co się dzieje w Rabbicie, nie? Czyli te workery, te kolejki tasków. Na zielono, tu jest tak pół na zielono, nie? Na zielono to jest nasz system monitoringu, czyli Flower, Elasticsearch ELK Stack, czyli Elasticsearch, Logstash i Kibana, no i te logi tworzone w systemie. Wszystko mamy też wystawione przez Nginxa. No i jak mówiłem, no to proxy jest super. Ja sobie mam jedną domenę, mam sobie różne endpointy i sobie wystawiam pod jedną domeną i różnymi endpointami jakieś panele do wszystkich tych usług naszych. Mówiłem, że Celery jest bardzo dobrze skalowalne, więc to, co mamy też na innych serwerach, tak? Czyli to, co tak naprawdę jest żółte, ale musicie mi uwierzyć, bo tu chyba nie widać. Tor, Celery, Logs i Logstash. Czyli to są rzeczy, które mamy też na kolejnym serwerze, które się łączą tutaj przez te strzałki na bok i tak sobie skalujemy naszą maszynę do pobierania danych.
Okej. Komu zepsuło się albo przestało działać jakieś narzędzie open source'owe? Napotkał ktoś na jakiś błąd czy coś? No jest trochę rąk w górze. A ilu z was je naprawiło i zrobiło commit do publicznego repo? O, bardzo dobrze. No właśnie, nam też się od czasu do czasu zdarza. Tutaj mamy kolegę, który tak się wkurzył na to Celery, że mu jakiegoś taska nie chciało <clears throat> zrobić poprawnie. No tak się wkurzył, że aż wziął to naprawił. Zaakceptowali jego pull requesta, jest również wśród autorów. Trochę statystyk, więc można powiedzieć, że teraz już mamy trochę tych danych i powiedzmy, że jesteśmy na ukończeniu zbierania tych danych, żeby te nasze algorytmy w końcu miały na czym chodzić. Na tej macierzy mamy 10 terabajtów danych. Są to dane spakowane, za chwilę powiem, dlaczego to jest takie ważne. No bazy danych mają już po kilkaset gigabajtów. Już widać, że lekko się męczą, już to odczuwają. W największej tabeli dochodzimy do miliarda rekordów. Tak. Znam firmy, co mają więcej, ale już powiedzmy, że powoli mówimy o tym big data. No i dlaczego mówiłem o kompresji? No, ponieważ big data i dobry deweloper, no to zostaje tylko data, bo nasz kolega zrobił bardzo fajną kompresję. XZ jest w Pythonie. I robiąc bardzo sprytnie tara i XZ i dzięki temu, no, że to są pliki HTML-owe dość powtarzalne, to ta kompresja naprawdę się mogła rozpędzić i udało nam się wycisnąć 40-krotną kompresję, tak, z tych danych. Więc to sobie możemy pomnożyć razy 40. No i na koniec, dlaczego warto patrzeć z nekrologii <laughs> i dlaczego metadata jest ważna, metadane są ważne. No bo tak kiedyś kolega, tak patrząc w nasz system, stwierdził, no, że chyba nie obsłużyliśmy daty zgonów, symulując zachowania naszych użytkowników. I no taki czarny humor kolega zobaczył, że no dzisiaj pojawiła się akcja. Nelson Mandela zaczął śledzić Michaela Jacksona. Okej, dziękuję za uwagę.
Dziękujemy. Czy jakieś pytania są?
Ja bym miał. A na jakim wy etapie jesteście projektu?
Jesteśmy na takim etapie projektu, że mamy dane, inaczej. Inne wymagania mamy od Unii, a inne jeszcze rzeczy chcemy przy okazji załatwić, tak?
Okej, dobra, to już przejdę do sedna. Używacie Tora. Czy wy w jakiś sposób zamierzacie Postawić własne nody do tego, żeby jakoś prędkość zboostować, bo to raczej nie grzeszy ogromną prędkością, skoro jest używany publicznie przez pół świata.
Nie przeszkadza nam to. Mamy tych tasków odpalone na tylu serwerach równolegle i tych tasków Celery odpala tyle równolegle, że nie spowalnia nas to, wyobraź sobie.
Mhm. A zamierzacie oddać trochę dla świata nodów publicznych?
Ale to jest Tor tylko, wiesz, to jest klient, nie serwer. My się tylko chowamy.
Czyli tylko używacie. No szkoda.
Wiesz co, wiem co nieco o tym i no jestem odpowiedzialny za tą infrastrukturę.
Tak, to jest
Jak wystawię noda, to mogę mieć niebieskich panów za chwilę, jak ktoś się podłączy.
tak, to jest jak najbardziej logiczne i zrozumiałe. Tego nie kwestionuję. Tylko pytanie takie dotyczące blokady. Wiesz prawdopodobnie, że wszystkie nody Tora są publicznie dostępne i wszystkie adresy IP są publicznie dostępne. Można je zablokować tak.
No jeszcze nikt nas nie zablokował na razie. Jak zablokuje, będziemy myśleć.
No to nie jest zabezpieczenie na to, co powiedziałeś dotyczące blokady po prostu. Mogę się mylić oczywiście, ale tak bym.
Znaczy, uprościłem trochę, tak? Chodzi o to, że jakby ktoś zobaczył, powiedzmy, domenę ok.pl i zrobił jakąś blokadę, no to bez Tora może to zrobić bardzo łatwo i musielibyśmy kombinować, zmieniać IP czy zmieniać domenę, a no przez Tora nie jest to takie proste, że tak powiem.
No, dobrze. Dziękuję.
Jeszcze jedno pytanie.
Ja chciałem zapytać, co będzie wynikiem tego całego systemu? Czy to będzie personalizowane rekomendacje po założeniu profilu w tym portalu, czy to będzie na zasadzie, że na przyszłą wiosnę popularne będą koszule flanelowe?
Koszulę jak zwykle.
Tak właśnie, koszule są zawsze popularne. Więc tak, generalnie celem naszego projektu unijnego jest to, żeby mieć te mechanizmy działające, tak? A celem naszego, powiedzmy, tego portalu to jest, żeby tam było dużo użytkowników i żeby dało się trochę na tym zarobić, że tak powiem. Ale tak, no ma być wnioskowanie i po prostu produktów i jakichś takich bardziej niezależnych od tego, co powiedziałem, na przykład czy ceny mieszkań w Gdańsku będą rosnąć w ciągu roku, dwóch. Takie też chcielibyśmy symulacje zrobić.
Proszę, może teraz z drugiej strony sali teraz.
Kurczę, ja dużo pytań.
A powiedział pan, że waszym sercem jest baza Postgres, tak?
No, tak, mniej więcej.
A jak zazwyczaj się mówi o Big Data, to się pojawia NoSQL. Czy myśleliście o tym rozwiązaniu, czy nie sprawdziło się?
Myśleliśmy, znaliśmy się lepiej na Postgresie i w tym diagramie, gdzie wrzuciliśmy tutaj Postgresa na środek, no to on przy kilkuset giga już nie wyrabia, tak? I generalnie powinien to być, no my tam wrzucamy też JSONy i Postgres ma po prostu wsparcie dla tych JSONów, on ma takie wsparcie NoSQL, ale jesteśmy tak zachwyceni Elasticsearchem, który jest NoSQL-owy, no, można tak powiedzieć, to nie jest jeszcze dokładnie tak, ale będziemy podmieniać Postgresa na Elasticsearcha.
I jeszcze tu było pytanie?
Już się w zasadzie wyjaśniłem.
Aha, no dobrze.
Super. No jak coś, to jeszcze będę dostępny po całej, myślę, po całej konferencji, żeby już nie przedłużać tutaj kolejnym prelegentom.
Dobrze, także dziękujemy bardzo.